Cześć kochani, z tej strony Sara Nowacka w Drzewie Życia we Wrocławiu i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić pozycję Superwoman. Jest to dosyć skomplikowana pozycja, wejście do niej jest skomplikowane i wymaga dosyć sporej elastyczności bioder. O czym zaraz się przekonacie. Przejdźmy więc do czynu, do działania. Rozkładamy chustę zupełnie. Chwytam za krawędź chusty i od tej krawędzi, którą trzymam, stawiam lewą nogę. Tak, żeby stanęła cała stopa w chuście, ale blisko krawędzi. I wskakuję do góry. Teraz, jak widzicie, moja prawa noga wisi, także chustę mam przed udem. I to, co muszę teraz zrobić, to złapać się za prawą część chusty obiema rękami i obrócić się wokół tej chusty, przekładając prawą nogę przez środek, tak żeby mi się zrobiła taka skarpeta na lewej nodze. Jeszcze raz to pokażę. Stoję w chuście. Trzymam obiema rękami za prawą stronę, prawa noga wisi i prawą nogę przez środek przerzucam, tak żeby obrócić się o 360 stopni, czyli jestem przodem do Was, przerzucam nogę i jestem z powrotem przodem do Was, chwytam za obie chusty. Ok? Mam nadzieję, że to mamy. I teraz kolejny krok. Odsuwam tą prawą chustę, żeby prawą nogę móc przenieść do przodu. Ok. I teraz kolejny krok, właśnie ten wymagający elastyczności bioder. Ustawiam nogi szeroko po to, żeby móc oprzeć się o chustę. Moja chusta znajduje się teraz na kości krzyżowej, także mogę się o nią oprzeć. Odwodzę kolano prawe na zewnątrz i zahaczam sobie stopę, nogę o prawą chustę nad prawym ramieniem i wstaję z powrotem. Czyli jeszcze raz, nogi szeroko, opieram się, kolano na zewnątrz, zahaczam nad ramieniem, chwytam dłonią z powrotem wyżej i jestem znowu w pionie. Jak widzicie, tutaj kolano mam blisko prawej pachy, więc ta elastyczność bioder jest takim tutaj jakby wymogiem.
Ok, więc teraz idziemy dalej. Już jesteśmy prawie w pozycji. Tutaj mam dużo materiału po lewej stronie, wyciągam go za siebie i odnajduję jego krawędź. Teraz prawą ręką trzymam się z prawej strony. Lewą ręką trzymam za krawędź tego materiału. Prawą nogą trzymam też materiał i przechodzę do poziomu. Tak, żeby być w takiej pozycji Superwoman. Teraz jak z tej pozycji wyjść? Chwytam obiema dłońmi za głową i odplątuję nogę. Staję na niej i jestem z powrotem na macie. Bawcie się dobrze, subskrybujcie mój kanał, polajkujcie ten film, jeżeli Wam się podobają te wygibasy. Namaste!